Zakopiańskie wypindrzyj się z Oliwką, robimy to! Kochani, daty mi się nie pomyliły, ani nie zwariowałam, ja po prostu vlogmas nagrywam. Ale dobra, musimy stworzyć drugi outfit na zwiedzanie Zakopanego. Ja w ogóle kogoś tutaj zdziwię, jak powiem, że dzisiaj stylizujemy kolejny set z H&M-ów. Tak, dążę do tego, żeby mieć całą gamę, paletę kolorystyczną, także ubieramy. Dziś, moi drodzy, bez bielizny termicznej ani bez kaptura się nie obejdzie, bo teraz wyświetli Wam się filmik, jaki mam widok przed sobą. Śnieżyca, moi drodzy, bardzo się cieszę. Jezu, ja kocham, kocham, kocham taki klimat. Także super, tylko no niestety trzeba będzie bardzo się opatulić. A ja chcę dzisiaj zobaczyć alpaki i wjechać na Gubałówkę w tą śnieżycę. Więc no, trzymajcie kciuki. Leginsy są ubrane i to, co bardzo lubię w tych nowych setach od H&M, że ta nogawka jest taka rozszerzana, dzięki czemu mega fajnie to wygląda. Ale kurczę, przekręciły mi się, a wiecie, ja mam pod spodem jeszcze rajtuzy, więc <laughs> jest ciężko. No i co, ubieramy teraz, tak jak przy wczorajszym outficie, bluzę. Mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie. Cały secik prezentuje się tutaj tak. Bo powiem Wam, że z tą bielizną termiczną już jest mi tutaj bardzo ciepło i szczerze wymiękam, już się cała pocę. No i ubierzemy sobie tak jak wczoraj te śniegowce, ja je kocham i słuchajcie, ja wczoraj chodziłam w nich totalnie po śniegu. Totalnie po takiej chlapie, że szok. Są idealne. I ubieram tylko kolczyki, bo to nie ma naprawdę <laughs> sensu. I tak będę cała opatulona. Zrobię sobie tylko tutaj zdjęcia u mnie w apartamencie, a później jak będziemy jechać, no to wiecie, no przecież to nie ma sensu, no musi być ciepło, no. Ogólnie, żeby, dziewczyny, była sprawa jasna. Życie to nie Pinterest. I do zdjęć zaraz zobaczycie, jak będę wyglądać, ale później zobaczycie przed wyjściem, jak będę wyglądała, jak będę szła w miasto. No, żebyście zobaczyli różnicę. <laughs> Więc teraz zaraz Wam się pokazuję, jak będę wyglądać do zdjęć. Nie ukrywam, że jeszcze muszę usta zrobić, ale tak Oliwka będzie się prezentowała do zdjęć. Dajcie znać, jak Wam się podoba. No, a tak wyglądam, jak nie robię sobie sesji zdjęciowej i idziemy w góry. No, życie to nie Pinterest. Pamiętajcie. Elo. <laughs>